Ostatnio na Discordzie otrzymałem wiadomość, czy chciałbym zagrać 1 kontra 1 na trybie boxpvp. Jednak nie była to wiadomość od zwykłego widza, a od Bruce Wenga, którego możecie kojarzyć z mojego poprzedniego filmu. Kim jest Bruce Wang? Nie wiem, jak to ująć, ale gość jest dziwny. Na moim serwerze anarchia.gg na trybie anarchia smp ma on największą ilość zabójstw spośród wszystkich ludzi. A na boxpvp jest i najbogatszym graczem, i zajmuje trzecie miejsce, jeśli chodzi o topkę killi. By osiągnąć takie wyniki, nie tylko trzeba spędzić ogromną ilość czasu na serwerze, ale również trzeba być ultra dobrym w Minecrafta. Zapowiadało się, że nie mam szans, lecz mimo wszystko postanowiłem podjąć się tej walki. Abym miał jakiś czas na przygotowanie, ustaliliśmy termin pojedynku za niecały tydzień. Na boksie pogrywałem sobie od dłuższego czasu, także miałem dosyć dobre itemy. Aktualnie najbardziej musiałem się skupić na pozyskaniu dodatkowych serc. Domyślałem się, że Bruce Wang ma ich maksymalną ilość, czyli 15. Do ulepszenia ilości serc potrzebne mi były anarchiczne odłamki. Te można zdobyć przede wszystkim wymieniając dwa zabójstwa na jeden odłamek, bądź skupując je z rynku. Na razie postawiłem na pierwszą metodę. Dzięki temu, że posiadałem anarchiczny miecz na poziomie 22, nie dość, że zadawałem moim przeciwnikom ogromny damage, to w dodatku raz na półtorej minuty mogłem postawić taką oto pajęczą pułapkę. Chwilę sobie pozabijałem, a następnie moje zabójstwa wymieniłem na anarchiczne odłamki, których sporą ilość miałem jeszcze w Ender Chestie. Dzięki temu już teraz mogłem zakupić jedno dodatkowe serce. Tych potrzebowałem aż 5, dlatego zacząłem skupować anarchiczne odłamki również z rynku. Potem znów zabijałem graczy, kopałem surowce i wszystko szło bezproblemowo. Zadzwoniłem nawet po mojego kolegę, by wspólnie dominować innych, bo wiadomo, w dwójkę jest to zdecydowanie prostsze. By mieć jakiekolwiek szanse z Bruce Wangiem, oprócz posiadania 5 dodatkowych serc, musiałem zdobyć jeszcze pewien, śmiało mogę powiedzieć, legendarny przedmiot. Otóż podczas Dnia Dziecka na anarchii GG miał miejsce event, w trakcie którego można było zdobyć lizaka. Taki lizak, gdy trzymamy go w ręce, nadaje nam cały czas efekt siły 2. Bez niego nie ma innej opcji na zdobycie siły 2, zatem jest on strasznie mocny. Najgorsze było to, że aktualnie istniały jedynie dwa sposoby, by zdobyć lizaka. Pierwszy, zakupić go z rynku, jeśli któryś z graczy postanowiłby go tam wystawić, co niestety póki co się nie zdarzyło. Żadnego lizaka nie ma na rynku. I drugi sposób to zabicie gracza, który ma już lizaka. Mimo kilku godzin grania na razie widziałem jedynie jedną taką osobę, lecz gdy już znajdziemy taką osobę z lizakiem, to prawie zawsze ma ona ultra mocne itemy i niemożliwym wydaje się zabicie jej. Jednak na to wszystko miałem prawie tydzień, więc za bardzo się tym nie przejmowałem. Lecz wszystko zmieniło się następnego dnia. Na trybie boxpvp została dodana ogromna aktualizacja. Widzicie, do tej pory posiadałem najwyższy możliwy poziom seta oraz miecza 22, czyli posiadałem tak samo mocne itemy jak Bruce Wang. Jednak z dzisiejszą aktualizacją zostały dodane 3 nowe poziomy. No ale dobra, w czym problem? Problem był w tym, że Bruce Wang jest najbogatszym graczem na serwerze, więc zdecydowanie szybciej zdobędzie on najlepsze przedmioty, zostawiając mnie daleko w tyle. Nie myliłem się. Zaledwie kilka godzin po aktualizacji Bruce na YouTubie odpalił live'a, gdzie mogłem zobaczyć jego przedmioty. Posiadał on już miecz poziomu 25, a potem od jego kolegi dostałem informację, że ma już cały najlepszy set.
Wtedy już wiedziałem, że przez następne kilka dni będę musiał poświęcić całe moje życie na boxpvp. To jest sprawa mojego honoru, skoro już się zgodziłem na walkę, to nie mogę teraz żałośnie przegrać. Rzeczą, jaka mnie pocieszała, był fakt, iż miałem anarchiczny kilof. Posiadam właściwość automatycznego ulepszania się do najlepszego kilofu dostępnego na serwerze. A jak wiadomo, czym wyższy poziom kilofa, tym więcej kasy dostajemy za kopanie surowców. W międzyczasie, gdy zabijałem sobie graczy, wszedłem na rynek i po raz pierwszy ujrzałem tam mistycznego lizaka. Cena 40 milionów dolarów. Gdy to zobaczyłem, zrezygnowany zamknąłem rynek i wróciłem do kopania. I teraz muszę czekać, aż generator się zregeneruje. Nie chciało mi się czekać, a dodatkowo cały czas ktoś mi przeszkadzał. Z tego powodu udałem się na zupełnie nową, bezpieczną strefę, czyli miejsce, gdzie na spokojnie można kopać surowce. Teraz ta strefa została wydzielona na trzy części. Normalna, premium i GVIP. Strefa GVIP oczywiście była dla osób posiadających rangę GVIP, czyli m.in. dla mnie. Aktualnie nikt inny na niej nie przebywał, przez co generatory były w 100% moje. W 25 minut samotnego kopania zarobiłem prawie $1 milion. Jest godzina 15:57, więc za 3 minuty zacznie się event, który zaczyna się co 2 godziny od 12 do 22 i chciałem bardzo wziąć udział w tym evencie, ponieważ można na nim nawet spoko zarobić. Zaraz zobaczycie, na czym on polega. Uwaga! Pojawiło się, dobra. Tylko gdzie jest ten generator? O, mam! Jestem pierwszy. O, i zobaczcie, dostajemy co sekundę kupę kasy i czym więcej osób jest tutaj, tym mniej kasy dostaniemy, więc ja chcę ich zrzucić. Zobaczcie, jest coraz więcej osób. O, teraz tym sami dostaję 6000, także tutaj po prostu czym więcej osób jest, tym mniej będziemy dostawać, dlatego trzeba się zrzucać. O, totem komuś popchnąłem. Najbardziej trzeba zbijać ludzi. O, kolejny. Zabiłem! Zabiłem! O, już tutaj się dzieje. Totem. O, zabiłem jakiegoś. Ten event bardzo się na mnie opłaca, bo i zarabiam kasę i jednocześnie zabijam. To jest dwa w jednym. Zabiłem! Ktoś anarchiczny miecz walnął. O! Ile graczy zabijam? Ja walę też anarchiczny miecz. Tego chcę zabić. Oj, no i się skończyło niestety. Ale może uda nam się tutaj pozabijać parę gości. No już wszyscy się praktycznie ulotnili. Póki grałem sam, najbardziej opłacalną rzeczą było kopanie nederytu na strefie GVIP. Zatem chwilę pokopałem, ale szybko mi się znudziło, więc wróciłem do zabijania graczy, gdzie walnąłem takie ładne zabójstwo w locie. Chciałem się wam pochwalić. Potem znów rozpoczął się event generatora pieniędzy, który okazał się jeszcze bardziej udany niż poprzedni. Zabiłem 9 graczy i zarobiłem mnóstwo pieniędzy. Obczajmy sobie rynek, czy jest tutaj coś ciekawego. O, 3 lizaczki, ale ultra wysokie ceny. Hełm 24 za 5 milionów. Czy będzie lepsza okazja? Ciężko stwierdzić właśnie. Dobra, nie, wydaje mi się, że to jest serio dobra okazja akurat. Kupujemy. Najlepsze jest to, że teraz mogę wystawić mój stary hełm i również zarobić z tego kasę. Najtańsza bania 22 chodzi po 2,8 miliona, więc ja swoją wystawię za 2,5 miliona. Oprócz tego zakupiłem trochę anarchicznych odłamków i poszedłem na długą sesję kopania netherite'u podczas oglądania finału Ligi Mistrzów.
Akanji, Akanji, Akanji do Bernardo Silva, Bernardo Silva! Jeszcze szansa i gol!
Let's go!
Rodri!
Gdy mecz się skończył, wyszedłem z serwera, a następnego dnia na moim koncie widniało aż 8 milionów dolarów. Taka kwota była głównie spowodowana tym, że na czas mojej nieobecności sprzedał się mój hełm i kilka rzeczy, które dropnąłem wcześniej z zabitych graczy. Do tego na rynku znalazłem ofertę kilofu 25 za 6,6 miliona dolarów, który kupiłem i wystawiłem za 7 milionów. Z racji tego, iż wczoraj bardzo długo kopałem na strefie GVIP, to dziś chciałem dla odmiany pozabijać graczy. Spotkałem razem z moimi kolegami nawet gościa z lizakiem. Zaczęliśmy go kobłębować i bić, jednak w ostateczności i tak musieliśmy uciekać. Grając tak przez godzinę, ze 140 zabójstw zrobiłem ponad 160. Mimo tego praktycznie wszyscy gracze, jakich zabiłem, mieli średnie itemy, nie licząc jednego gościa z 22. Potem znów zacząłem walkę z typem posiadającym lizaka, lecz znów to ja musiałem uciekać. Okej, wymieniamy sobie wszystkie zabójstwa na anarchiczne odłamki i dzięki temu możemy zakupić sobie drugie serce dodatkowe. Super. Super również potem grało mi się na strefie PvP. Kopałem sobie kwarc, który dawał mnóstwo kasy i zabijałem graczy. Tylko jednym problemem było to, że grałem sam. A jak zapewne wiecie z moich poprzednich filmów, na boksie ciężko gra się samemu, o czym zaraz miałem się przekonać. Chłop z lizakiem. No i właśnie, on mi taki damage robi przez tego Strengtha 2. Oj, będą mnie boksować. Koledzy przyszli, dobra, to jest znak, że trzeba będzie stąd uciekać. Jejku, jaka banda, patrzcie! Koksajem. Nie, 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 nie. Padłem. Możecie być zdziwieni faktem, iż wciąż mam trochę itemów, ale na anarchia.gg, na boxpvp mamy system, gdzie zwykły gracz po śmierci zachowuje 30% swoich cennych przedmiotów, a gracze z rangą GVIP 50%. Najważniejsze było to, że został mi anarchiczny kill-off. Jednak cała moja sytuacja była tragiczna. Nie było nawet blisko do posiadania seta na poziomie 25, nie miałem żadnego miecza, nie miałem 5 dodatkowych serc, nie miałem lizaka dającego ultra przewagę, a co najważniejsze, walka miała odbyć się już za 2 dni. Dzięki wcześniej zarobionej kasie mogłem sobie pozwolić na zakup klaty 25 za 8,5 miliona. Był to mój pierwszy kawałek najlepszego seta na serwerze. Potrzebowałem jeszcze takiego miecza i reszty zbroi. Dlatego udałem się na strefę GVIP na długą sesję kopania. Na szczęście nie nudziłem się, bo w tle gadałem z technikami naszego serwera, ustalając nowe, innowacyjne aktualizacje, które możecie zobaczyć właściwie już teraz na Anarchii GG. Tego dnia kopałem około 6 godzin, co jakiś czas zmieniając się z moim bratem. Generalnie gdyby po tamtej śmierci nie został mi anarchiczny kill-off, to pewnie tego filmu nigdy byście nie zobaczyli, ponieważ jest on tak ekstremalnie mocny, że przez te 6 godzin nazbierałem 22 miliony dolarów. Gdybym kopał 2 razy dłużej, to byłaby nawet szansa, że pojawiłbym się w jakiejś topce kasy, ale na dziś miałem już dość. Jesteśmy kolejnego dnia na serwerze i oczywiście pierwsze, co musimy zrobić, to sprawdzić rynek. Niestety nie widzę żadnego lizaka. Anarchiczny miecz 22, tak jak miałem przed moją śmiercią. 30 milionów, kurczę. O, tutaj jest za dwa... Patrzcie w ogóle, kto wystawił ten miecz. Bruce Wang wystawił miecz za 25 milionów. Tu jest jakiś za 24, za 24, za 22. Uuu, i za 20 milionów. Teraz się zastanawiam, czy warto kupić ten miecz, bo właściwie nie mam mieczu. Mam 22 miliony. Dobra, kupujemy, kupujemy. Najlepszy miecz na serwerze. Właściwie to teraz możemy z powrotem iść się bić. Mamy lepsze itemy właściwie niż mieliśmy. Jedynie elitry mi jakieś brakuje. Elytra 18 za pół miliona. Niech będzie.
Po moich zakupach zacząłem latać od bańki do bańki, kopiąc kwarc i zabijając graczy. Nie chciałem popełnić tego samego błędu co ostatnio, czyli grania samemu, dlatego skontaktowałem się z moim kolegą. Ta decyzja, jak zaraz się przekonacie, znacząco zmieni moją sytuację. Na początku normalnie sobie graliśmy, zabijając różnych słabych graczy. Potem postanowiliśmy latać po bańkach, w których dosyć łatwo wykańczało się przeciwników ze względu na ograniczone możliwości ucieczki. Tak oto raz wleciałem do bańki, w której... Ej, mam w bańce. Gościu ma lizaka, gościu ma lizaka!
Gdzie?
Pierwsza bańka na lewo od spawna, chodź, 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 chodź.
Dobra, lecę, lecę.
Muruję, muruję bańkę, muruję bańkę, muruję bańkę. Ej, gościu mi też, jakiś inny gościu mi pomaga murować bańkę. Mam go w łebach, mam go w łebach. Ściągnął lizaka, ma teraz totem.
On ma dwudziestki.
Domkuję go, domkuję go, domkuję go. Łebuj, łebuj go, czemu ty go w ogóle nie łebujesz? Nie używasz łebów.
No bo ja na zewnątrz jestem.
A to ja się z jakimś innym gościem go biję.
No.
No to wchodź tutaj.
Czekaj.
Wchodź, szybko, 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 on pada, stary.
Dobra, wchodzę.
A tamten się chce wkleić po itemy, bij go, bij tamtego. On się chce wkleić po itemy.
Którego? Z8?
Ta, on lizaka założył, lizaka założył. Jest w łebach, jest, łebuj, łebuj, łebuj.
Kurnas.
Czekaj, ja użyłem. Patrz, o, no nie, no on się wkleja po itemy. Teraz bij tego Z8, koksa je. Weź, muruj mu, zamuruj mnie, całego z nim.
Muruję, muruję.
Dobra, jestem z nim w kratce, jestem z nim w kratce. Kolejne mu padło. Mam! Mam lizaka, mam lizaka, mam lizaka! Kill off, kill off, 20, kill off, 20, kill off, 20 dropnął.
Wychodzimy, wychodzimy.
Czekaj, nie, zbieramy itemy.
Dobra.
Bitego, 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 nie bitego, bitego, on zebrał itemy, zebrał itemy, zebrał itemy.
Wychodzimy. Wychodzimy.
Tak jest, udało się zdobyć lizaka. Teraz pozostało mi pozyskanie najlepszego seta oraz kilku dodatkowych serc, ale najpierw oczywiście musiałem przetestować połączenie najlepszego miecza na serwerze z lizakiem. Test lizak plus 25. Totem, zabiłem! 13 na kilka hitów. Dobra. Jezu, ja zabijam, chłopie, na hity ich. Sorry, ja tak zbijam totemy, ja tak czyszczę.
Ale że... No ja to samo.
Ale ja mam 25.
Chłopie teraz.
Ja dosłownie hitam gościa w locie i mu totem leci. Z lizakiem grało się naprawdę świetnie. Swoją drogą możecie zastanawiać się, dlaczego mam teraz napisane dwie śmierci, skoro zginąłem tylko raz. Otóż umarłem przez buga. Jak widzicie na nagraniu, zgliczowałem się jakoś w bloku i mimo rozwalania wszystkiego dookoła, nie mogłem w ogóle się ruszyć, aż w końcu padłem. Jeśli również spotka was taka sytuacja, to pamiętajcie, że na Discordzie anarchia.gg możecie zgłosić się o backupa, czyli zwrot wszystkich waszych przedmiotów. Możecie to zrobić, gdy zginiecie właśnie przez tego typu buga, bądź od jakiegoś cheatera. Pamiętajcie jednak, że zawsze musicie mieć dowód w postaci nagrania. Ja takiego backupa dostałem, więc na spokojnie mogłem grać dalej. W tym momencie zostało mi 8 godzin do mojego starcia z Bruce'em. Ja ani nie miałem całej najlepszej zbroi, 5 dodatkowych serc, a nawet anarchicznego miecza. Mam najlepszy miecz na serwerze, ale nie jest on anarchiczny. Nawet gdybym w te 8 godzin zdołał zdobyć te wszystkie rzeczy, to czy w ogóle mam szansę wygrać z Bruce Wangiem? Z osobą, która na boksie na Anarchii GG spędziła ponad 300 godzin? Właśnie, w normalnej walce i tak raczej przegram. Ale jeśli mnie znacie, to zapewne wiecie, że musiałem przygotować coś specjalnego. Przed zaakceptowaniem tego całego wyzwania zastanawiałem się nad czymś, co znacząco przybliży moją wygraną. Znalazłem. Tą rzeczą był łuk, którego praktycznie nikt na boksie nie używa. Wiedziałem, że moja walka z Bruce'em skończy się wtedy, gdy któremuś z nas padnie set. Ale co jeśli będę trzymał Bruce'a na dystans i strzelał go z łuku? Dexsi, ale set 25 ma niezniszczalność 50, więc taki łuk i tak nic nie niszczy. Poniekąd macie rację, jednak jeśli w jednej ręce będę trzymał miecz, a w drugiej łuk, to wtedy ten łuk tak jakby przejmuje właściwości miecza i normalnie Lekko niszczy zbroję. Także musiałem teraz poćwiczyć mojego aima, dlatego wziąłem przedmiot w dłoń i wyleciałem na strefę PvP. Wciąż niestety nie posiadałem najlepszej zbroi i z takim stanem rzeczy, nawet mimo mojej taktyki, i tak nie miałem szans z Bruce Wangiem. Wszystko jednak mogło się zmienić, gdyż zobaczyłem prawdopodobnie awczącego C-potworka. Jest on youtuberem, a zarazem jednym z bogatszych graczy, który na pewno miał na sobie potężny set. Szybko jednak okazało się, że C-potworek wcale nie awczył, lecz mimo tego postanowiłem spróbować moich sił. Ej, zabiłem C-potworka! Zabiłem C-potworka! Zabiłem C-potworka! Zabiłem C-potworka! Zabiłem C-potworka! Po ogromnej radości nastała cisza. Nie zebrałem żadnych przedmiotów. Gdybym zgarnął cokolwiek, to już praktycznie byłbym przygotowany na walkę z Bruce'em. A tak to zostało mi kilka godzin, a ja latam na przykład w butach poziomu 22. W tym momencie wydaje się, jakby to był koniec. W tak krótkim okresie czasu nie zdobędę potrzebnych mi itemów. Jednak już od dawna w głowie miałem coś, o czym nie wiecie. Bruce Wang w dniu aktualizacji zakupił na naszej stronie dwa anarchiczne klucze. I skoro on mógł to zrobić, to dlaczego ja nie mogę? Oczywiście z racji, że jest to mój serwer, to dwa takie klucze sobie nadałem, a ich równowartość w prawdziwych pieniądzach przekazałem na zbiórkę charytatywną. W tym momencie moja przyszłość zależała od dropu ze skrzyń. Dobra, otwieramy skrzynkę. Hełm 25! Spoko. Dobra, lecimy z drugim kluczem. Dwie muszelki. Spoko. Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że dwie muszelki są warte 33 miliony dolarów. Za tą kwotę bez problemu zakupiłem brakujące mi itemy i w ten oto sposób w 100% byłem przygotowany na ostateczne starcie. Nawet nie wiecie, ile na to czekałem. Mój cały ekwipunek na bitwę od dawna miałem zapisany na mojej tablicy w pokoju i dosłownie wszystko było obmyślone. Pozostało poczekać ostatnią godzinę. 3, 2, 1.
Te.
Dobra, gdzie ty byś chciał polecieć tutaj? Masz jakieś miejsce? Możemy tam polecieć. To taki mało rozmowny.
No nie wiem, jakoś tak. Jak zawsze tak się skupiam.
Nie wspomniałem też, że cała walka odbywa się na osobnej, prywatnej mapie, gdzie nie ma żadnych innych graczy. Uff, jestem ciekaw, kto z tej walki wyszedł lepiej, jeśli chodzi o zniszczenie seta. Chyba ty, co? Dla uzmysłowienia was, gramy tylko na jeden set i dosłownie każdy cios ma ogromne znaczenie. No kurde! Jak ty mnie trafiasz tak za każdym razem? Na razie czułem, że odrobinę przegrywam, ale na spokojnie dzięki mojej tajnej taktyce było to do nadrobienia. A chętnie w ciebie z łuku postrzelam. Ty chyba łuku nie wziąłeś, co?
Nie, ja nie gram z łuku.
Jejku, ale ty się dobrze tym zabudowujesz. Totemik. Uff, nie jest za dobrze. W tej chwili czułem ogromną przewagę Bruce'a. Na szczęście udało się to lekko odrobić.
Ajajaj, teraz dobrze to.
A ile masz w ogóle seta?
Na bani już około 100.
Koło 100. Ja miałem 47, dlatego od tego momentu zdecydowałem postawić wszystko na jedną kartę. Łuk. Udaliśmy się ponownie na strefę bez elytr, gdzie cały czas strzelałem w Bruce'a, a gdy ten tylko do mnie podchodził, to stawiałem cobweby i od razu się cofałem. Zacząłem czuć ogromną pewność siebie. Cały czas trafiałem w mojego wroga i wiedziałem, że zaczynam zdobywać przewagę. W końcu Bruce skapnął się, o co w ogóle chodzi z tym łukiem i to, co zrobił, naprawdę mnie zaskoczyło.
Kurde, dobrą taktykę, żeś obrał.
Oczywiście, że dobrą.
Niszczysz mi tak seta.
Tak jest, odkryłeś to. Aha, Sebanie ściągnąłeś. Ty jesteś taki mądry! Ej! Ściągnąłeś Sebanie, żeby... Ty geniuszu walony. Ty wiesz, jakie to jest ryzykowne?
No ja wiem. Teczka na chillu. Ja sobie na spokojnie, wiesz co, idę zrobić?
Co idziesz sobie zrobić?
Pozbierać drewno, bo nie mam już.
Ale gdzie można zbierać drewno? Na strefie bez elit tylko, chyba.
Nie, zbieram to, co postawiłem.
A, dobra, to może iść długa walka. To ja też sobie zbiorę drewno, bo chyba to... O tak, mamy taki bóg, widzowie. Możliwe, że jak oglądacie ten film, to jest naprawiony, ale możemy tutaj sobie zbierać drewno. O, witam.
Dzień dobry.
Dobra, ja muszę wylądować, to chyba będzie najlepsza decyzja.
A, wraca, wraca.
<laughs> To jest mój spocik!
Może jakaś walka?
Może nie?
Może łukiem będziesz do mnie strzelał?
Tak. Sorry, Bruce Łęk, nie liczy się w jakim... Dla mnie nie liczy się, w jakim stylu wygram. Liczy się, że wygram. Wszystko szło idealnie. Bruce Łęk nie miał już bani, a reszta seta miała paść dosłownie za chwilę. Czy coś mogło pójść nie tak? Zaraz zobaczycie, ale zwróćcie uwagę na to, że nie mam cobwebów na pasku z itemami. Cobweby!
Nie masz totemu.
Kurcze pieczone, nie!
O!
Pogubiłem się, ej, blisko było? Powiedz, że blisko było.
Było blisko, prawie wygrałeś ze mną, tak totalnie. Powiem ci też, że ta taktyka z łukiem tak była dobra.